Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to przesunięcie wykresu funkcji wymiernej o wektor. Na początek teoria, a później przejdziemy do zadań. Wykres funkcji y równej f od x minus a, gdzie a jest większe od zera, otrzymujemy przez przesunięcie wykresu funkcji f od x o a jednostek w prawo, czyli o wektor a zero, tak? Czy jak będziemy mieć jakąś funkcję f od x, to f od x minus a, to przesuwamy się od a jednostek w prawo. Na przykład będziecie mieć, że y równa się f od x wyjściową i g od x to jest f od x minus dwa, to będziecie przesuwać się o dwa w prawo. A jeżeli g od x będzie równa f od x plus dwa, to będziecie się przesuwać o dwa w lewo, czyli jak plus to w lewo, a jak minus to w prawo. I to wtedy jest wektor dwa, zero, a to jest wektor minus dwa, zero. Wykres funkcji y równej f od x plus a, gdzie a większe od zera, otrzymujemy przez przesunięcie wykresu funkcji o a jednostek w lewo. Tak, i to jest to tutaj. Minus a zero wektor. I jeszcze wykres funkcji y równej f od x minus p plus q otrzymujemy przez przesunięcie wykresu funkcji o wektor p i q. Czyli jak mamy e, przy x tą wartość, to przesuwamy się prawo-lewo. Ale jeżeli g od x to będzie f od x plus dwa, czyli ta wartość będzie tak jakby za naszym ułamkiem, za wzorem funkcji, to będziemy się przesuwać o dwa w górę, czyli o wektor zero, dwa. Jeżeli g od x byłaby f od x minus dwa, to będziemy przesuwać się o dwa w dół, czyli o wektor zero, minus dwa. I teraz jak to ze sobą połączycie, to to właśnie daje ten wzór i wektor P Q, tak? Wtedy przesuwacie się o P prawo, o lewo, w zależności czy jest minus czy plus, i o Q w górę bądź w dół też w zależności czy jest plus czy minus. Przejdźmy zatem do zadań. Naszkicuj wykres funkcji f i g, podaj zbiór, podaj wzór funkcji g i dziedzinę, zbiór wartości, równania asymptot. Pierwsze A. Weźmiemy sobie czarne. F od x równa się jeden przez x i o trzy jednostki w dół. No to g od x to jest jeden przez x od, y, przez x minus trzy. Tak, o trzy jednostki w dół. Yy, Teraz mamy podaj wzór funkcji, jej dziedzinę, zbiór wartości, równania asymptot. Normalnie dziedzina to są liczby rzeczywiste odjąć zero, tak? No bo przez zero dzielić nie, nie wolno. No tak, ja się przesunę w prawo bądź w lewo, to wtedy zmienia się dziedzina. A jak ja się będę przesuwać góra i dół, to dziedzina nie będzie się zmieniała, czyli dziedzina to dalej są rzeczywiste minus zero. Zbiór wartości równania asymptot. No to y, mamy w ogóle go naszkicować, to sobie naszkicujmy i resztę będziecie le- widzieć lepiej już na wykresie. Rysujemy jeden przez x i ją przesuwamy o trzy. No to co? Yy, przez zero nie wolno, jeden przez jeden, yy, dla x równego jeden wartość będzie jeden. jeden przez dwa, jedna druga. jeden przez trzy, jedna trzecia. jeden przez yy, yy, minus yy, jeden przez zero to nie jeden przez jedną drugą to dwa. O, tak. No i tak sobie maleję. I yy, jeszcze na ujemnych. Yy, jeden przez minus jeden, no to minus jeden. jeden przez minus dwa, minus jedna druga, minus jedna trzecia i tak o. Pyk. Na ujemnych i na dodatnich. I teraz przesuwamy się o trzy w dół. No to cały o trzy w dół idzie. Hmm. Tu raz, dwa, trzy. Tu była jedna druga, no to raz, dwa, trzy. No i oczywiście asymptota też pójdzie o trzy w dół. Hmm. Czyli to pójdzie o raz, dwa, trzy tutaj. Tu mamy nową asymptotę. O, tu leci ta część wykresu i jeszcze ten. O, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A tu ta część. Tak, przesunięty, tak wygląda nasza funkcja. Dziedziną są rzeczywiste minus zero, zbiór wartości funkcji. No to co? Od minus nieskończoności do trzech i od trzech do plus nieskończoności, czyli raczej liczby rzeczywiste odjąć trójkę. Więc jak widzicie, jak się przesuwacie minus trójkę, jak się przesuwacie prawo, lewo, to zmienia się dziedzina. Jak się przesuwacie góra-dół, to zmienia się zbiór wartości funkcji.
Eee, zbiór wartości równania asymptot. Zbiór wartości równania asymptot. Eee, no to y równa zero, to jest tu, y, boże, x równa zero, to jest ta pionowa, i y równa minus trzy, to jest ta pozioma. To są asymptoty. Toty. Eee, no to co, przykład B. F od x równa się cztery x i przesuwamy się o trzy jednostki w lewo, czyli będzie cztery przez x o minus trzy. Jak w lewo to na minus, jak w lewo, boże, to na plusie, to plus trzy, a jak w prawo to na minusie, tak? O trzy jednostki w lewo. Czyli znowu rysujecie funkcję cztery przez x. Dobra, cztery przez jeden to cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. cztery dla x równego dwa przez dwa to dwa. cztery przez cztery da nam jeden. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. cztery przez osiem, jedna druga. To jest nasza funkcja na części dodatniej, no i na ujemnej. cztery przez minus jeden minus cztery, przez dwa minus dwa, przez cztery minus jeden, pięć, sześć, siedem, osiem minus jedna druga. I to o trzy jednostki, o trzy jednostki w lewo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Yy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I asymptota o trzy. Raz, dwa, trzy. I ten też. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, tam trzy. Raz, dwa, trzy. Dla ten i dla czwórki. Raz, dwa, trzy. O, ten niebieski to jest wykres funkcji g.
No i teraz tak, no to dziedzina to są liczby rzeczywiste, odjąć minus trójkę. Zbiór wartości funkcji to są wszystkie liczby rzeczywiste, odjąć zero, tak? No bo to jest nasza asymptota. Asymptoty y równa zero i x równa minus trzy. No i tyle o tym, w tym zadaniu chodzi, tak? Zrobić wzór i podać yy, nasze ten. Tu wzór Wam podamy jeszcze w C, jaki będzie wzór. Minus dwa przez x o dwie jednostki w górę, czyli minus dwa przez x plus dwa. O dwie jednostki w prawo, czyli minus jeden przez x minus dwa. To będą wzory tych funkcji. Przejdźmy teraz do zadania drugiego. Eee, przykład A. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f od x równe a przez x minus dwa. Dla pewnego a wyznacz wzór funkcji f, oblicz f, punkt, f od jeden i trzy czwarte i f od minus cztery. Widzimy z rysunku, co możemy odczytać, że, punkt, że do wykresu naszego, naszej funkcji należy punkt P o współrzędnych trzy, trzy. Podstawiamy go sobie do wzoru naszej funkcji za x trzy i za y trzy. Czyli mamy trzy, a tu mamy a przez jeden, czyli a równa się trzy. Zatem wzór naszej funkcji f od x wygląda następująco: trzy przez x minus dwa. No i teraz mamy obliczyć f od jeden i trzy czwarte, f od minus cztery. Wystarczy podstawić do naszej funkcji. F od jeden i trzy czwarte to będzie trzy przez jeden i trzy czwarte minus dwa, czyli trzy przez minus jedną czwartą, a to jest to samo co trzy razy minus cztery pierwsze, czyli minus dwanaście. I jeszcze tu policzymy f od minus cztery, trzy minus cztery minus dwa, czyli trzy przez minus sześć, czyli minus jedna druga. I tyle. No i podobnie w punkcie B, tak? Podstawiamy punkt P do wzoru za y minus jeden, za x cztery i obliczamy z tego a. Przejdźmy do kolejnego zadania. Przesuń wykres funkcji f o wektor u, podaj wzór otrzymanej funkcji, jej dziedzinę, zbiór wartości, równania asymptot jej wykresu. To może zacznijmy od przykładu B.
F od x równa się dwa przez x i jest przesuwane o wektor minus dwa, minus jeden. No to po przesunięciu nasza funkcja będzie wyglądała jak dwa x plus dwa, tak, bo przesuwamy się od minus dwa, więc dodajemy i minus jeden za całością. E, teraz podaj wzór jej dziedziny, zbiór wartości. No to dziedzina funkcji. Standardowo są rzeczywiste minus zero, tak, dla f od x. Jak przesuniemy x o minus dwa, to asymptota też przesunie się na minus dwa i minus dwójka zostanie wyrzucona z dziedziny. Czyli to są rzeczywiste oprócz minus dwójki. Zbiór wartości funkcji standardowo to są rzeczywiste minus zera dla tej funkcji wyjściowej. A jak się przesuniemy o jeden w dół, to asymptota też zejdzie na minus jedynkę, zatem ze zbioru wartości funkcji rzeczywistych należy wyrzucić minus jedynkę. Zbiór równania asymptot, no to będzie x równa minus dwa i y równa minus jeden, tak? Na minus jeden tutaj i minus dwa tutaj, tak jak przesuniemy je z zera, bo wyjściowo są na zerze. No, rysować nie będziemy. Jakbyście chcieli, no to musicie narysować dwa przez x i przesunąć o ten wektor, czyli o dwa w prawo i jeden w dół. No to jeszcze d. F od x równa się minus dwa przez x, u dwa i minus cztery. Czyli znowu trzeba narysować minus dwa przez x i przesunąć o wektor y, dwa i minus cztery, czyli o dwa w prawo i cztery w dół. Wtedy funkcja po przesunięciu będzie miała wzór y, x minus dwa i minus cztery. Mhm. I teraz jeszcze tak, asymptoty, no to będzie x-owa równa dwa i y-owa równa minus cztery, zatem dziedzina funkcji g to będą rzeczywiste odjąć dwójkę, a zbiór wartości funkcji g to będą rzeczywiste odjąć minus czwórkę.
Ok, coś jeszcze tyle. To teraz przejdźmy sobie do zadania czwartego. Naszkicuj wykres funkcji f, podaj liczbę punktów obu współrzędnych całkowitych należących do jej wykresów. No to przykład A. F od x równa się cztery x minus jeden minus trzy. No to co? To jest funkcja cztery przez x przesunięta o wektor jeden minus trzy i wtedy dostajemy tą naszą. Więc trzeba narysować funkcję cztery przez x i ją przesunąć o wektor jeden i minus trzy. No to najpierw cztery przez x rysujemy. cztery przez jeden, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. cztery przez dwa, dwa. cztery przez cztery, jeden. I przez osiem, jedna druga. A przez jedną drugą osiem. dwa, cztery, sześć, osiem. O. I na ujemnych przez minus jeden, minus cztery, potem będzie minus dwa dla dwójki, dla czwórki minus jeden i dla ósemki minus jedna druga, a dla jednej drugiej minus osiem. dwa, cztery, sześć, osiem. To jest cztery przez x i teraz ją przesuwamy. O wektor jeden i trzy, czyli każdy punkt o jeden w prawo i trzy w dół. Zaczniemy sobie od tego. jeden w prawo i trzy w dół. jeden w prawo i trzy w dół. O. jeden w prawo i trzy w dół. jeden w prawo i trzy w dół. jeden w prawo i raz, dwa, trzy w dół. jeden w prawo i teraz raz, dwa, trzy w dół. Mhm. I asymptota też ta o trzy w dół. dwa, trzy, czyli tutaj. Mhm. I ta yy, o jeden w prawo, czyli tutaj. Mhm. I jeszcze ten. jeden w prawo i trzy w dół. jeden w prawo i raz, dwa, trzy w dół. jeden w prawo i raz, dwa, trzy w dół. jeden w prawo i raz, dwa, trzy w dół.
Dobra. To jest nasza funkcja naszkicowana. Podaj liczbę punktów obu współrzędnych całkowitych należących do jej wykresu. O obu współrzędnych całkowitych, no to mamy raz, dwa, yy, trzy, no trzy tu i trzy tu, czyli byłoby sześć punktów. Tak, to są te. Yy, jeden, może o, tu jest jeden punkt, tu jest drugi, tu jest trzeci. Czyli cztery przez jeden, cztery przez dwa i cztery przez cztery. Jak było, tak? Te trzy przesunięte. I tu tak samo. Ten. Yy, I tu były trzy też ten. Bodajże chyba tu będzie się gdzieś przecinał. Czyli w sumie mamy sześć punktów o obu współrzędnych całkowitych. No i B i C i D analogicznie. Tu przesuwacie po prostu o minus trzy, minus jeden. Tu przesuwamy funkcję minus jeden przez x jest wyjściowa i zostaje przesunięta o minus dwa, minus dwa. Tu jest mm, ten minus, który nam burzy ład i porządek. W związku z tym można go wyciągnąć całkiem przed całość. Yy, I wtedy będziemy mieć funkcję minus dwa i na dole się zmieni. Wyciągamy minusa, czyli mamy x minus cztery plus dwa. Tak. I wtedy widzimy, że przesuwamy się o wektor cztery, dwa. No i tyle. Każdą z tych funkcji wystarczy narysować, przesunąć, no i odczytać punkty całkowite, a całkowite no to są te. Całkowite współrzędne będą mieć te, które, dla których wyjściowa się ładnie dzieli. Czyli tu wyjściowa jest dwa, w B wyjściowa jest dwa przez x. W związku z tym dwa przez jeden jest jeden całkowity, dwa przez minus jeden, dwa przez dwa i dwa przez minus dwa, cztery będą po przesunięciu całkowite punkty o współrzędnych całkowitych. Tu będzie minus jeden przez x funkcja wyjściowa, a tu będzie funkcja wyjściowa minus dwa przez x. No i dla tych, te, które się po podzieleniu są całkowite, to po przesunięciu dalej te punkty będą całkowite.
Yy, więc wystarczy, wyrysujecie wyjściową, przesuwacie i macie narysowaną i odczytacie yy, liczbę punktów o obu współrzędnach całkowitych należących do jej wykresu. Yy, tyle na dzisiaj, tyle w temacie yy, przesunięcia wykresu funkcji wymiernej o wektor. No jak widzicie, przesuwa się tak samo jak funkcję liniową czy funkcję kwadratową. Niczym się to nie różni. Eee, tyle na dzisiaj. Życzę miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.